Siema, znalazłem ostatnio recepturę craftowania na taką. Oj, cyk. Jeszcze jeden sobie zrobię. Wygląda to tak. Dziwnie dosyć. Nieważne. Zaraz to przetestujemy. No dobra, jestem i jeszcze raz tak to wygląda. Dość dziwnie. Recepturę znalazłem na lotnisku. Tutaj. Na samym środku mniej więcej. Obok tej wielkiej kuli. Pod namiotem. No i zaraz zobaczymy, jak to działa, nie? Rzucam.
Jebnie.
No. Jak widać. Całkiem sprawnie działa. Na pewno jak pełnoprawny granat. Także szukajcie, używajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, hejtujcie. Nara.